Dzisiaj pokażę Wam, jak wyciągnąć, w zasadzie zdemontować zderzak z Audi A cztery B pięć. Jest to polift. Co akurat mam utrudnione zadanie, bo mamy ksenony. Demontaż zderzaka zaczniemy od tego miejsca. Tu mamy trzy torksy, które należy odkręcić, aby zdemontować zderzak. Najlepiej będzie zdemontować koło, ale my sobie poradzimy bez tego. Pamiętajmy, że ślizg w przedlifcie i polifcie to jest dokładnie co innego. W przedlifcie idzie bardzo łatwo popsuć, robiąc sposobem, który pokażę na polifta po prostu. Więc zacznijmy od skręcenia koła. I w ten sposób mamy bardzo łatwy dostęp do wszystkich śrub tutaj. Mamy koło skręcone i nie ma problemu, aby to odkręcić. Z na chama z czuciem po prostu. Tu do góry jest... O! Można tak. Teraz jest zderzak wypięty. Dokładnie to samo robimy z drugiej strony. Zanim się zabiorę do roboty, zobacz, jaki to jest spasik. Palec nie wejdzie tu, za, zobacz. Typowy wiejski tuning. Dokładnie ten sam sposób, po prostu ciągniemy w tą stronę zderzak. O. Zszedł, zszedł. Tu jednej kratki nie było, ale z drugiej strony zdemontowałem kratkę i pod kratką mamy tutaj miejsce i imbusa. I tym imbusem, i z drugiej strony również pod kratką mamy imbusa. Tymi imbusami odkręcamy zderzak od tych stref zgniotu, które są widoczne dalej. Po prostu odkręcamy i ściągamy zderzak. Tylko uważajcie przy ściąganiu, bo łatwo jest wszystkie kable, przewody, rurki po prostu powyrywać. Tak myślę, jak, jak z tym ksenonem teraz zrobię, bo nigdy nie rozbierałem takiego. Tu do belki jest akurat imbus szóstka, grzechoteczka, dziesiątka, nasadka. Teraz tylko trafić, albo najlepiej jeszcze mieć przedłużkę. Już? Serio?
Ja pierdzielę. Że to nie odpadło. Uważajcie, bo tutaj jest naprawdę często mocno dokręcone i, i z drugiej strony w belce jest taki gwint, po prostu taka nakrętka, chyba przespawana ona jest. I to się lubi po prostu zrywać. Taka śrubeczka. Zobacz, ręką odkręcę. To powinno być troszeczkę mocniej dokręcone. Dobra, ja to odkręcę i widzimy się za chwilę. Dobra, zderzak odkręcony, ze ślizgów ściągnięty. Jest luz, o. Można go ściągać. Ale ja sobie coś podłożę pod spodem, żeby mi on nie spadł. I go zwalimy za chwilę. Zderzak zdemontowany. To teraz się pobawię odczepianie tych rurek tu od ksenonów i w odpinanie wtyczek od, od halogenów. No i zderzak ściągnięty. Tam jakieś kombinacje widzę są. Mała aktualizacja nie miało jej być, ale to co zobaczyłem mnie trochę załamało. Musiałem uciąć kabel do halogenów, jeden i drugi, dlatego że poprzedni właściciel, który był wieśniakiem, bo to bardzo, bardzo jeszcze miłe określenie do tego, co chciałbym powiedzieć, wkleił wtyczkę do halogenów na klej na gorąco. No, nie wiem, kto to robił naprawdę, ale współczuję.
Tu nie wiem, czy ten przewód tak powinien być, raczej nie sądzę. To chyba powinny być czarne te, te rurki, bo to wygląda jak wąż ogrodowy. Więc pewnie tutaj w miejscu łączenia też go rozepnę i będę miał zderzak zdemontowany, a, a nowy właściciel zderzaka niestety będzie musiał wymienić sobie albo całe halogeny, albo tylko te końcówki. No nie wiem, po prostu wąż od spryskiwacza odpięty. Niech to zleci wszystko. Woda leci, jakby ktoś pytał, dlatego że w zbiorniku nie było płynu i musiałem przetestować jakoś, czy ksenony działają, znaczy czy spryskiwacze pod ksenony działają. Więc zalałem wszystko wodą. No. Zderzak mamy zdemontowany. Tutaj są te, te strefy zgniotu, przez które przechodziła ta śruba od dołu. Z drugiej strony jest dokładnie tak samo. Tak wygląda ślizg cały. Tu do góry są takie łapki, gdzie po prostu się łapie rant zderzaka i, i z tyłu jest do też, też do ślizgu przykręcane to. Więc jeżeli obejrzałeś do końca, to dziękuję za oglądanie. I to tyle. Jeżeli ciekawi Cię albo potrzebujesz jakiejś pomocy, pisz w komentarzu albo czekaj na kolejne filmy, bo będzie tego naprawdę dużo.